Pozdrawiam, całą drużynę pozdrawiam, co tam mówić.
Braki kadrowe po naszej stronie w wyniku chorób, co po niektórych zawodników spowodowało tym, że przyjechaliśmy w okrojonym składzie. A wiadomo, z Zabrzem żeśmy się spotkali jako obecny mistrz Polski, także z góry y, nie byliśmy na straconej pozycji, ale wiadomo, z kim gramy i y, z czym się możemy liczyć. Dziewięciu zawodników mieliśmy tutaj w składzie, no, w wyniku takich, y, a nie innych przyczyn. No, Zabrze miało szesnastu, zawsze było to rotowanie tym składem większe i, i większa możliwość prowadzenia szybkiej gry przez cały okres sześćdziesięciu minut. I mieli siłę chłopaki, próbowali nawiązać równorzędną walkę, ale wiadomo, że z biegiem minut ta, ta walka stawała się dla nich coraz trudniejsza, bo Zabrze postawiło wysoko poprzeczkę, biegali dużo i wiadomo, tym sposobem zmuszali nas do licznych błędów i, i co? No i wyprowadzali szybkie kontry i z tego wynik taki, jaki jest.
Na początku nawiązaliśmy walkę, ale wiadomo, no zabrakło trochę sił i no i co mogę powiedzieć, zabiegali nas chłopaki, grają bardzo szybką i dobrą piłkę, szybkie wznowienia, kontra. No i co, no zabrakło sił, no.
Chłopcy się spisali, chociaż mam duże pretensje do tego, że rzucili nam tyle bramek, bo nie powinni tam tyle bramek rzucić. No ale to jeszcze na kark tego, że to y, są młodzi i popełniają błędy. No i oczywiście sytuacja sam na sam. Było ich też bardzo dużo, także, także tutaj jak, jak tam się traci, tu powinno się y, to odrobić. Natomiast no, nie zrobili. Ci nasi najstarsi są po Mistrzostwie Polski. Jeszcze raz im gratuluję tutaj, bo i z Mateuszem, jak żeśmy ostatnio roz, rozmawiali, to mnie pytał się o to i ja powiedziałem, że zostaną mistrzem Polski. I tak się stało, bo była rzeczywiście najlepsza drużyna, jeśli, jeśli chodzi o te Mistrzostwa Polski.
No nic, będziemy walczyć dalej, próbować. Naszym zadaniem jest ugrywanie młodzieży. Wiadomo, że nie jesteśmy faworytem tej drugiej ligi, bo przedział wiekowy mojego zespołu tu jest dwa tysiące piąty, dwa tysiące siódmy, także to są junior, junior młodszy. Także dużo, dużo się możemy spodziewać, ale chcemy ich odgrywać, żeby w przyszłości było jakieś to miały rezultaty i efekty.
A my tutaj jeszcze mamy trochę grania, sześć, sześć meczów zostało. Jest jeszcze szansa na zdobycie pierwszego miejsca, bo tam Kielce się troszeczkę obsunęły w jednym meczu. No ale trzeba to zrobić naprawdę z klasą. Tu do końca musimy wojować. Ci, co są zdrowi i wchodzą na boisko, muszą po prostu pokazać to, to co potrafią. A potrafią dużo, no i trzeba po prostu wojować. Tu nic, nic, nic nie daje za darmo.